No cóż, to miała być tylko tygodniowa przerwa. Tymczasem minęły ponad 2 tygodnie. Hejo! Z tej strony MPG4, a to jest pierwszy odcinek z Atol SMP. Ogólnie ten filmik miał się pojawić o wiele wcześniej, ale miałem różne problemy techniczne z mikrofonem, ponieważ się nie nagrał mój mikrofon, przez co musiałem do innych pisać, żeby mi podesłali audio. I tutaj chciałbym bardzo podziękować Nitce, że mi podesłała sporo tego materiału. Również miałem parę projektów na studiach, które musiałem zrobić szybko w terminie. Musiałem się również nauczyć tam do kolokwiów, ale już dużo rzeczy zaliczyłem, jeszcze nie wszystko, dlatego jeszcze nie będę regularny. Będę się starał wrzucać tak około jeden filmik tygodniowo. Jak się uda, no to więcej, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i cóż, to tyle, co chciałem powiedzieć we wstępie. Nic innego mi nie pozostało, tylko po prostu zaprosić Was do oglądania początku nowego sezonu z Atol SMP. Miłego oglądania.
Tak.
Dobra, wszyscy już są.
Jesteśmy, zaczynamy, jedziemy!
Ej, a gdzie Nitka jest? Halo?
O-o.
Miała być.
Ile mam jeszcze czekać?
Mówiła coś, że się
Nitka chyba nas zdradziła cała Atol SMP, no i odszedła! Źle się zachowała, bardzo źle, umawia się, że ma być, a nie dotarła. Nie szanuje nas, niestety.
Tak mi się odeszła.
Złe bardzo zachowanie. Moim zdaniem jest niepoważne.
Nic więcej nie mów.
A ja z nią dzisiaj pisałem i ona miała być, a ona nigdy by mnie nie okłamała. Coś musiało się wydarzyć. To jest niemożliwe. Nie mogłaby nam tego zrobić.
Szczerze wątpię, bo zawsze na czas i zawsze daje.
Nie, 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 nie.
To co, zaczynamy bez niej? Da radę bez nitki? Hardę?
Nie da rady bez nitki.
Halo! Halo!
O, słyszeliście?
Ktoś mnie tu słyszy?
Pod drzewem, tu pod drzewem.
Słychać coś.
Tu w dole!
<laughs> Co ona tam robi?
Halo!
Tutaj?
Halo, słychać mnie?
Halo, słychać cię. Gdzie jesteś?
Ja nic nie słyszę.
Tu, w dole, w jakiejś jaskini utknęłam!
Jak się tam dostać?
Chyba nic ważnego, można iść.
Ej, nie, wyciągnijcie mnie! <laughs> Ja tu sama tyle czasu!
To spod tego drzewa myślicie?
Kop, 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 kop!
Jest!
Kopiemy.
Światło dzienne!
O kurde, mamy nitkę!
O, jak dobrze! Ja tutaj przez całe wieki byłam w tej ciemnej jaskini, zimnej, ponurej. Wow, ale gdzie my jesteśmy? Czy to już drugi sezon?
Jak widzisz, trochę się zmieniła.
No, jak widać.
O kurczaku. No to trochę długo mnie nie było.
No, Nie było.
To zabiliśmy smoka.
Bardzo długo.
Dobra, jak wszyscy się odnaleźli, opowiem wam trochę o drugim sezonie. Wasza cała ilość graczy, wszyscy atolowie, atolanki i tak dalej, zostaniecie podzieleni na dwie drużyny, po 8 graczy. Dodaliśmy pełno nowych mechanik, których nie było, na przykład sklepy, pieniądze i wiele innych rzeczy, które się dowiecie. I ja bym teraz od razu przeszedł do podzielenia na drużyny. Moim zdaniem każda drużyna potrzebuje kobiecej ręki, dlatego mam 4 kobiety na atolu, więc dzielimy po dwie. Więc na początku poproszę Nitkę na moją prawą stronę.
Na twoją prawą, czyli Czekaj, to prawo.
Tak.
Na drugą stronę Liszę poproszę. Do Nitki poproszę Kudłatego.
Kudłaty, trzymaj się.
O, cześć.
A do Liszy poproszę Nerumi. Do Nitki poproszę MPG4.
Dobra, dobra.
Do Liszy poproszę Pankoda.
Pankod, widzisz, jaką masz drużynę.
Do Nitki poproszę Edukatora.
Szczęściarzu. Edukator z Nitką, z Kudłatym, przecież oni się
Do Liszy poproszę Zendiego.
Braciszku.
Do Nitki poproszę Takoo.
Takoo, na razie.
Aha.
A Pejzaka poproszę do Liszy.
Dobrze, witam. Witam was! Musimy rozwalić Atol SMP.
Do kogo dołożę.
Do zdjęcia grupowego. Mamy screena, dobra.
Powiedzieć wam jeszcze dokładnie, kto jest w jednej drużynie, a kto w drugiej, jak osób, które jeszcze nie ma?
Tak, poprosimy, poprosimy.
No to tak.
Tak.
U Nitki. Nitka, Bombka, Kudłaty, MPG4, Edukator, Takoo, Szake i Marsos. W drugiej drużynie Lisza, Nerumi, Pankot, Spiegol, Zendi, Ciname, Pejzak i Niko. Tak, zapraszam za mną jeszcze raz, oprowadzę mniej więcej po spawnie.
Ciekawy podział i kurde, jestem zadowolony z takiego podziału.
Zapraszam do targowiska, tutaj.
Dobra, idę, idę.
Targowisko.
Tak.
<laughs>
Jak dobrze wiecie, na serwerze jest waluta i tutaj macie przedmioty, które możecie sprzedawać, żeby się no, dorobić hajs po prostu.
Aha.
Co za ten hajs?
Czyli hajs jest taki jakby wirtualny.
Co za ten hajs?
tak.
Jest istotny, tak?
No twoja waluta, możesz się wymieniać, płacić za coś.
A co ta waluta mi daje?
Magazyny kupisz za swoje pieniądze po prostu.
<laughs>
tak,
Może kiedyś.
Może będzie druga elitra.
dolar.
Ciekawa zawartość będzie.
Po rogach domku jeszcze możecie znaleźć trzy sklepy z minerałami, drewnem i rybami.
A jak ja mam
Zapraszam za mną tą ścieżką tutaj.
Wow, ściany poleciały.
Ściany zeszły i lecimy dalej przed siebie!
Możecie tworzyć sklepy, więc tutaj macie targowisko, żeby wszystko znajdowało się w jednym miejscu.
jest? Tak. O.
Możecie budować no, swoje sprzedawać.
Wow. O, super.
Tak,
Ja jestem z tobą.
Wizytka mamy doświadczenie w biznesie, więc my załatwimy tam biznes.
Kurde, ja was dwóch lubię, nie wiem czemu, ale wy mi się wydajecie MPG i Takoo, że jesteście podobni do siebie trochę.
Tak?
Że bracia.
100%, zobacz. Identyczny jesteśmy.
Nie podobni,
Jeden minut.
Tak, 100%.
ale procentowo bardziej.
A, ważna rzecz, wybierzcie sobie kapitana i potem na PW mi napiszcie na Discordzie, kto jest kapitanem i każda drużyna dostanie 3 spawnery, więc nie musicie układać swojej bazy specjalnie po taki spawner znajdziecie.
No.
Każdy dostanie 3 spawnery, jakie chce. Albo pająków zwykłych tam trujących, szkieletów lub zombie. Więc
No ładnie.
Machamy ci.
budujcie się pod swój teren, jak wy lubicie.
To można będzie zrobić ekspiarkę łatwo.
Mhm. Mhm.
Właśnie tak. Dobra, to my się rozchodzimy.
Co robię?
Drużyna.
Tak, no to jest to wszystko tak naprawdę.
To życzymy powodzenia.
Dobra, rozchodzimy się, trzeba iść przed siebie szybko budować, idziemy.
Drużynie.
I gdzie my mamy jakieś tereny wyznaczone, czy nie?
To gdzie ruszamy?
I tak wyglądał właśnie początek drugiego sezonu. Praktycznie od razu nasza drużyna zadecydowała, kto będzie liderem zespołu. Wypadło na Nitkę, która sama nie miała nic przeciwko oraz też nikt się temu nie sprzeciwiał. Następnie przełączyliśmy się na swoje czaty głosowe i każda z drużyn ruszyła w swoim kierunku, by znaleźć idealne miejsce na swoją bazę. My wyruszyliśmy w stronę dżungli, mając nadzieję, że znajdziemy coś ciekawego. Tak, chcemy na dżungli się osiedlić?
Właśnie, właśnie myślę, czy nie granica dżungli z czymś na przykład.
Czy gdzie indziej?
Ja bym gdzieś dalej, bo tutaj jest trochę blisko.
No, tak, tak. No, ja bym wolała właśnie mieć kilka...
Albo znaleźć jakąś jaskinię i tam może zrobić jakąś...
Na razie mamy problem jeszcze techniczny, a mianowicie nie wiem jak wy żarcie. O, tu jakaś świnka jest.
A, właśnie, tak.
No tak, to ja też mam taki problem.
<laughs> Zapomniałam.
O, widzę te melony, w sensie arbuza.
O, to dobrze, to jest dobre, bo
O.
Mam melony już. Ale tutaj dużo tych melonów, jak chcecie, no to w tym lesie bambusowym jest ich dużo.
O, no. A, faktycznie, widzę.
to ja już tam lecę. Na początek troszkę żarcia będzie, ale
To słuchajcie, może byśmy wybrali miejsce pod tą wspólną bazę i tam zaczniemy sobie wszystko odkładać i organizować. Wiesz,
Co to?
Znalazłem wioskę na pustyni, zaraz obok.
A to...
to wioska jest kusząca wioska.
I generalnie tu
No.
no, przyda się.
jak się wychodzi z tej dżungli, to jest od razu pustynia i mesa.
I w tym momencie właśnie zadecydowaliśmy, gdzie będzie znajdowała się nasza baza. Nie dość, że znaleźliśmy miejsce, gdzie przecinają się trzy biomy, to jeszcze niedaleko była wioska, z której mogliśmy wziąć parę villagerów do na przykład handlu. No ale macie może problem z jedzeniem?
Tak.
Jedzeniem nie.
No to tutaj są te, przecież high bellsy, to zboże w tej wiosce, no to można zrobić chleb.
A, tak.
No we wiosce jest.
Zważając na to, że niektórym brakowało jedzenia, postanowiłem, że zrobię skrzynkę na środku wioski, do której włożyłem troszkę arbuza czy też chleba, którego miałem nadmiar, a następnie wyruszyłem do jaskini, by wydobyć najpotrzebniejsze surowce.
Łóżko.
Tam się już mordują w tamtej drużynie.
Mam name tag w ogóle.
Ciekawe, o co poszło.
<laughs>
Stupejzak jest sobą.
<laughs> W trakcie, jak poszukiwałem potrzebne materiały, Arde zaczął z nami uzgadniać miejsce naszej bazy, ponieważ moja drużyna już zadecydowała, gdzie ona ma się znajdować. Przez co dostaliśmy pierwszy punkt drużynowy przyznawany drużynie, która jako pierwsza wyznaczyła sobie miejsce na rozbudowę.
MPG4 Takoo, tak? Potwierdzacie, że zgadzacie się z tym, tak?
Tak, tak.
Tak, przedyskutowaliśmy też wcześniej, edukator też był w miarę na tak,
No tak, tak.
W miarę.
bo szybko poszedł, wiesz?
Okej.
Ale stwierdziliśmy, że dla zdobycia punktu nasza drużyna myślę, że się zgodzi, nawet jeżeli nie mają głosu w tej chwili. Myślę, że dla dobra drużyny po prostu będą za.
Krótko mówiąc, reszta nie ma głosu i tyle.
Tak jak sam edukator powiedział wcześniej.
Okej, rozumiem. <laughs> Załóżmy, że Kudłaty też jest za, dobra, to no wy jesteście tylko pierwsi, bo oni są tak, budujemy tu, nie, tam, ej, Pejzak, tutaj budujemy, znalazłem jakieś fajne miejsce tam, dobra, idziemy tam, a nie, jednak tam, jednak tam i się nie dogadują ciągle.
Słuchajcie, chłopaki.
O, to mamy szansę.
No.
W sensie postawili tabliczkę ze środkiem, ale nic więcej.
Tak, środek, ale oni nadal tego nie za...
Ale poszli w kolejne miejsce, nie?
No. <laughs> Na takiej zasadzie, no. Środek, ale gdzie? Idziemy dalej. Tak naprawdę chyba już są dwa środki u nich, więc...
Aha.
<laughs>
No to wy będziecie pierwsi. Jak Dipsy się obudzi, to ogarnie wam tego kuboida.
Jak już wszystko zostało ustalone na temat naszego terytorium, to poszedłem kopać dalej. O, mam diamenty! Jo! Tylko ile? O, więcej diamentów.
No, mamy przewagę.
Przewagę? Oni chyba też mieli diamenty.
Nie, przecież oni... Tak, oni...
Nie, oni znaleźli jakoś strasznie szybko.
O kurde.
Okej, 4 diamenty.
Nie zauważyłem.
Dobra, to mamy na kilof i na szafę krającą.
Albo na stół do enchantu i coś tam jeszcze.
O, kolejne diamenty, what?
Nie, ja myślę, że szafa to jest to, czego potrzebujemy.
<laughs>
No dokładnie.
Tak, zdecydowanie.
W taki właśnie sposób zdobyłem diamenty jako druga osoba na całym serwerze. Po ich wydobyciu kręciłem się jeszcze przez długi czas po krętych korytarzach jaskini. Udało mi się znaleźć jeszcze kilka diamentów, ale poza tym nic ciekawego się nie stało. Po długich podziemnych poszukiwaniach wyszedłem na powierzchnię i poszedłem na miejsce naszej przyszłej bazy, które było już kształtowane przez inne osoby z mojej drużyny. Mogłabyś zająć się tym creeperem za mną, bo ja już nie mam jedzenia i tak dalej.
Tak, i właśnie zrobiłam coś głupiego. <laughs> Skraftowałam 1000 mieczy. Mam ekwipunek cały w mieczach. Nie.
To mogę? Bo ja nie mam miecza.
Oczywiście. <laughs> Bardzo chętnie się podzielę. Ile chcesz?
Okej.
5, 4, 14.
<laughs> Nie, nie, nie. Jeden wystarczy, nawet już nie ma miejsca w ekwipunku.
<laughs>
Jak widać, Nitka świetnie zadbała o to, byśmy mieli czym się bronić. Ja natomiast postanowiłem, że zadbam o to, by tę broń ulepszyć, więc stworzyłem diamentowy kilof i poszedłem wydobywać obsydian na Enchanting Table. Przez to, że chciałem zająć się tworzeniem stanowiska do enchantu, a innym też zaczęło brakować pożywienia, razem z Nitką poszliśmy w głąb dżungli, by rozpocząć poszukiwania krów do zagrody. Po pewnym czasie poszukiwań udało nam się znaleźć jedną krowę. Nitka postanowiła, że zaprowadzi ją już do bazy, a ja poszedłem szukać drugiej, by można było je rozmnożyć.
Po kolejnym czasie spędzonym na poszukiwaniach udało mi się w końcu znaleźć dwie sztuki, lecz teraz czekała mnie naprawdę długa podróż do bazy. Gdy w końcu dotarłem na miejsce, zamknąłem je w gotowej już zagrodzie, po czym zająłem się innymi rzeczami aż do przyjścia adminów, którzy postanowili, że zrobią w naszej bazie tymczasowy sklepik, w którym mogliśmy sprzedawać bambusa. Dzięki temu mogłem zarobić swoje pierwsze pieniądze na serwerze. Po sprzedaniu paru bambusów zająłem się w końcu za stanowisko dla Enchanting Table, lecz w międzyczasie przyszedł Arde i zapytał się nas.
Chcecie 2 dolary, czy mam podwoić i dać na kolejnej osobie? Znaczy drużynie.
A jest szansa, że wróci do nas?
No jest, jak się nie podwoją.
A, no to możecie podwoić chyba.
I tak zaczęło się odbijanie i powiększanie tej kwoty.
8 dolarów czy mam podwoić i dać kolejnej osobie? Znaczy drużynie.
Ile teraz? Ile teraz?
8. 8 możecie zrobić. Chcecie 32 dolary, czy mam podwoić?
Tak, nie, 32 bierzemy. A, no dobra, to możemy podwoić w sumie.
Podwoić?
A bambus
128. Podwoić. <laughs> Wszyscy zostawiacie.
100, 128?
No, macie 128.
Kurde, na dwa to już jest całkiem sporo. To już jest całkiem sporo.
No.
Tak, ja bym jeszcze raz bym podwoił, no.
Podwajacie. <laughs> Tak mówisz to już <laughs> chyba drugi raz.
Pewnie tak, wiesz, to jest decyzja, nie?
No tak, no to zaraz wrzucę. Siema. Bierzecie? 512? Drużyna czerwona.
Czy ile teraz jest?
Teraz macie 512. Możecie wziąć.
Nie, to ja bym wziął już teraz, już ponad 200 dolarów.
No ja też bym wziął na waszym miejscu.
Nie, tak, ja biorę, no. Nie wiem jak MPG. Ale ja jestem za tym, żeby wziąć.
To bierzecie? No teraz dostaniecie 256 na głowę. A jak wcześniej było, będzie 1024. Tylko że oni na pewno już wtedy już to wezmą. To jest naprawdę dużo.
No właśnie, właśnie tak, już chyba bierzemy, no.
To chodź do MPG4. Masz jedną.
To ile wyszło?
254 na głowę.
Ile?
No, masz pieniądze, więc możesz handlować za nią.
Prawym myszy, musisz sobie wpłacić ten na konto.
Tak, prawym myszy klikasz na kartkę i wtedy na konto. I potem masz ukośnik balance top i jesteś tam wysoko gdzieś.
I właśnie w taki sposób przez moje wcześniejsze sprzedawanie bambusa, a teraz wygrana, spowodowała, że zostałem najbogatszym graczem na całym serwerze. Tutaj na tej tabeli nie patrzcie na tych powyżej mnie, bo to są admini, którzy mogli sobie przypisywać kwoty, jakie tylko chcieli. Po tym całym wydarzeniu zająłem się dokańczaniem stanowiska do enchantowania. Stanowisko do enchantu już praktycznie było gotowe. Jedynie brakowało paru biblioteczek, których na tamten czas nie mogłem zrobić ze względu na brak skóry. Musiałem więc chwilę poczekać, żeby krowy urosły. Podczas oczekiwania poszedłem na chwilę do jaskini, ale po chwili dowiedziałem się, że moja drużyna poszła do niebieskich w odwiedziny. Zaprzestałem więc kopania i wyruszyłem do nich. A wy już tam do nich poszliście?
Tak, tak, ja już u nich jestem i śpiewamy szanty. <laughs> Jest spoko.
O, widzę was, dobra.
Tak, idziemy zwiedzać waszą bazę, Nitka.
Spoko, za dużo to na razie tam nie ma, ale próbujemy cisnąć do przodu.
Bo my tu cały czas gadamy i admini przyszli, Nie no wy to przegrywacie, oni mają już takie rzeczy, oni mają farmę oni mają już...
właśnie. villagerów, Tak.
A to,
Witam.
To już nawet, Podobno nawet dwa wieżowce już macie.
no to. <laughs>
Nie, z samolotem to akurat prawda.
Idziemy zwiedzać.
Dobra, no to zapraszamy.
Co zrobiłeś?
No przepraszam.
Co się tu stało?
Szczerze?
Robił.
Cały dach jest...
No, O co ta afera?
Zepsuł, zepsuł!
No idziemy dalej, tak?
Cały dach jest do przerobienia, nie?
Witamy, witamy.
Jakie kordy są na bazę, na spawn?
Wpisz sobie ukośnik spawn.
O dobra, okej.
A wtedy cię teleportuję.
Mhm.
A to <clears throat> mogłem wcześniej.
Nie, on to jest jego własna wola.
Okej.
Gdzie go kradniesz?
Nie.
To jest jego własna wola.
Raczej go nie oddalej od stacji roboczej, bo straci fajną ofertę.
Ej, nie mogę postawić, masz, ratuj go. Timane, zepsułeś wszystko, teraz nas zaatakują i nas pokonają. A Nerumi uciekła i nikt nas nie obroni teraz.
Podczas pobytu niebieskiej drużyny u nas, admini również postanowili, że chcą się zabawić.
Nie no, Właśnie, O to chodzi z nimi, że oni cały czas tak robią.
Co? Jezus Maria.
I ja Nie mogę dokończyć mojego domku.
Czekajcie. To ja sobie ten...
Nie uderzy.
By mi mógł pomóc w tym
Jezus Maria.
No co ty robisz, admin?
Czekajcie.
I będzie sweet focia.
Atol SMP.
Czy ktoś ma szkło? Ej, daj butelki, szkło. Nikt nie ma szkła, bo było szkło. Ktoś miał szkło.
Mam, ja mam szkło, ale tego się nie dało podnieść niestety.
Nie dało się podnieść, a już myślałem, że wiesz, to
Nie.
Super rzadki item będzie.
O, Wither, najlepiej.
O matko.
O, ten jest agresywny. Oj, niedobrze.
Co tam robicie?
Dlaczego akurat u nas w bazie? Hello!
Bo wcześniej u nas robili, ale admin już wystarczy, bo to już...
No nie. Tak głupio by było, gdyby nam teraz rozwalili.
Tak. Oni robią 180. Ale my zapracowani jesteśmy. Ile siedzieliśmy na tej 180? No dobra, tą żabę to bym zabił akurat.
Nie, żaby są słodziaśne.
Ona nie jest słodziusia, bo mnie ugryzła.
Oj, tam, bo nie masz podejścia do zwierząt.
Właśnie.
Dobra, sam jestem żabą, to wiem akurat jak się obchodzić.
Ej, właśnie, bo
To jest obraza dla mnie, że nie mam podejścia do zwierząt.
A, nie ma za co, nie ma za co.
Byliśmy u nas Słuchajcie, wpadliśmy bardzo fajny pomysł zmiany drużyn.
Polecam się na przyszłość.
Słuchajcie, ja pójdę do niebieskich, a Pejzak do was.
No, co wy na taką wymianę?
Musielibyśmy to przedyskutować całą grupą.
Witamy.
Wiecie, Cimany za Pejzaka.
Nie chcecie Pejzaka.
Ja sobie go voice chata nie wgrałem.
A dlaczego Pejzaka się chcecie pozbyć?
Bo chcemy Cimanę po prostu w drużynie.
Tak.
Mhm.
Mhm.
Taka propozycja luźna.
Przedyskutujemy to w grupie, może za jakiś czas damy odpowiedź.
Do Pejzaka możemy dorzucić jego grzyby, które zbudował u nas na drzewach.
Mniam, mniam. Pomyślimy, pomyślimy. Myślę, że co niektórzy byliby bardzo, bardzo zadowoleni.
Oprócz Kudłatego ktoś by był?
No. No właśnie o kudłatym myślę.
Nie no, Pejzak jest świetną, tak, duszą towarzystwa na pewno.
Ale?
Nie no, nie ma ale, tak?
<laughs> Nie ma ale, bo próbujemy go sprzedać.
Możemy zrobić, bo widzę, że nie chcecie nam tak odbierać dobrych zawodników. Możemy dorzucić coś do niego, nie?
<laughs>
<laughs>
No ja nie mogę decydować tutaj za całą grupę, także no, będziemy dyskutować.
Dobra, dobra.
Deal?
Deal.
Deal.
Dobra.
Ja jestem za.
To się odezwiemy, jak będziemy mieć decyzję.
Nawet tego Cimane już dorzucę.
<laughs> Co myślisz?
Jestem za, jak najbardziej.
No nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy.
I Nerumi w sumie. Dobra, sam zostanę w drużynie. Spiegol jeszcze.
A faktycznie, Spiegol.
A on w ogóle był?
Nie było
Chyba nie.
Nie, dzisiaj jeszcze.
A w której on jest drużynie? W niebieskiej.
W waszej. W niebieskiej.
No. Dobra, co wam, nie będziemy wam przeszkadzać, bo się czuję jak nasi admini.
Strasznie cicho jesz, Zendi, wiesz?
Oni już czekają na nas w bazie, nie?
Tak.
Dobra.
<laughs>
Jak ich tam znajdziemy, to wam powiemy.
Dobra, to ich przyślecie do nas.
No, powiemy. Na pewno. Dobra, teraz żegnam się z wami.
A Pejzaka od razu wam przyniesiemy. Znaczy sam przyjdzie. To do usłyszenia.
To do miłego, do miłego.
Po odejściu niebieskich podyskutowaliśmy na temat zaproponowanej przez nich wymiany i doszliśmy do wniosku, że ta oferta jest zbyt podejrzana i lepiej być uważnym podczas jej podejmowania oraz potrzebna jest większa ilość czasu, by ją przemyśleć. Po całej dyskusji zabrałem się za stworzenie farmy lawy, o którą edukator prosił mnie, bym zrobił.
To słuchaj, MPG, to masz, daję ci Dripstone'a, ja dalej przy farmach się bawię.
I tak właśnie wyglądał mój pierwszy dzień na serwerze Atol SMP. Udało nam się zrobić całkiem sporo rzeczy. Zdobyliśmy najpotrzebniejsze surowce, wybudowaliśmy przeróżne farmy i dalej będziemy się rozwijać. Dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że film wam się spodobał i słyszycie mnie w następnych filmach. Na razie.